Yo, siemano, z tej strony Gimon i witam was w kolejnym odcinku z Hide and Seeka na moim kanale. Tak tutaj w dzisiejszym odcinku widzę, słuchajcie, celem dzisiejszego odcinka jest to, że chowamy się i znajdujemy jakąś najlepszą kryjówkę, gdzie po prostu nikt, ale to naprawdę nikt nas nie znajdzie. Tutaj widzę ciekawą dosyć kryjówkę, ale tam nie możemy iść niestety. Niestety tam nie możemy iść, już szukający ruszył, więc e, nie mamy za dużo czasu. Musimy się gdzieś ukryć. Ja myślę, żebym się ukrył na przykład w tym miejscu, bo tutaj akurat myślę, że mało kto by mógł przyjść. A na pewno, patrz, na przykład patrzcie, o, tu się ukryjemy. O, i patrzcie, czekamy sobie. Okej, ukryliśmy się już, tak tam, tam właśnie widzicie, tam był szukający, widzimy jego nick. Więc po prostu musimy teraz czekać na y, pierwszą, tak naprawdę bardzo łatwą y, wygraną, tak mi się przynajmniej wydaje. W sumie to myślę, że na pewno wygramy, no bo ta kryjówka jest po prostu najlepsza, najlepsza. Tylko nie wiem, teraz musimy chyba czekać, aż po prostu coś, ktoś zostanie złapany, aby było po prostu więcej właśnie, więcej e, szukających. Okej, o, tutaj ktoś biegnie. Tam ktoś biegnie, ja sobie może wyskoczył, ale nie chcę w sumie, nie chcę. Okej, dobra, ktoś został złapany. Czyli, że już drugi szukający będzie za chwilę. Powinien się pojawić za chwilkę, więc yy, poczekajmy po prostu. Oraz mam nadzieję, że tak jak mówię, nie wiem, będę miał taką może, nie wiem, no, no w sumie nie wiem, może zostanę ostatni, może nie ostatni. Zobaczymy, szczerze mówiąc. Jestem bardzo ciekawy, a jeżeli wy też, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po dziewięćset subskrypcji. Yy, dobra, okej, dobra. Jeszcze nie ma drugiego szukającego, coś dziwne trochę. Czemu jest cały czas jeden szukający? Hmm. A ja bym teraz wyszedł, tylko że wiecie, takie, to takie trochę ryzyko. Dobra, wychodzimy. Wy-, dobra, o patrzcie, tutaj mam kolegów. Wychodzimy, dawajcie, biegniemy, biegniemy. Wiem, że miałem się chować, ale ja chcę trochę potrolować tego typa. Skoro on jest sam, to wiecie. Patrzcie, <laughs> we trójkę go bijemy. Nie gadaj. Oj, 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 nie wiem. Dobra, nie, nie, to jest... Ja cię. Oj, oj, oj. Dobra, zostawiam was. Ej, nie potrafić, nie potrafi. <laughs> Ale nubek, oj, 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 nie bij mnie. Ej, on ginie. Nie gadaj, że on ginie. Zabiłem go. <laughs> Ej, to jest drugi, to jest drugi. Lejemy go na dziąsło. Oj, oj. Okej, nara.
Oj, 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 oj. Nie! Złapali mnie, dobra, nie, dobra, to, to po prostu widzimy się w kolejnej rundce. Dobra, widzowie, ruszyła już kolejna rundka. Yy, no więc co, musimy się gdzieś jakoś fajnie schować. Tym razem nie będę wychodził. E, jestem beczką, okej. Okay. Tym razem nie będę wychodził. No bo w sumie to tak jest zbyt trochę ryzykowne według mnie, szczerze mówiąc. E, patrzcie, bym się ukrył tak, że na przykład tu. O. W tym miejscu myślę, że tutaj będę pasował. I nikt nie powinien mnie właśnie tutaj znaleźć, ale... Zobaczmy, zobaczmy, albo wiem. Nie tu, tylko... No czemu mnie? Czemu mnie? Tu masz obok fajnego kolegę lepszego. Dobra, chowam się, chowam się. Oj, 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 oj. Jest lipa totalna. <gasps> Nie gadaj. Jak nie? Ukryłem się. Nie, idź stąd. Jestem niepodejrzaną beczką. Patrzcie, jestem niepodejrzaną beczką. Ale jak ja się ukryłem. Co jest, widzę, ja się tak ukryłem, dobrze? Nie gadaj, dobra, nie, nie gadaj. Ja cię kręcę. Ja się ukryłem. Przed nimi nie, dobra. Ja nie wiem, czy zmieniać kryjówkę, czy nie. Skoro już tutaj byli, to już raczej nie będą drugi raz szukali, nie? Jakbym, jakbym miał się tutaj dostać? Hmm. No pójdźmy w to miejsce. O, tu się ukryjemy. Tutaj może byśmy pasowali w sumie. O, bardziej tego bliżej. Patrzcie. No to idzie, nie idzie, dobra. Już jest sześciu szukających, co jest? Co, co, co ci ludzie tutaj robią w ogóle? Nie mam pojęcia, dobra. Okej, oni są mega blisko mnie. Okej, dobra, się zbliżają. Nie gadaj. Aha. Okej, już, jest już kolejna rundka. Kurde, no lipiaś, lipa, lipa, lipiasa tutaj idzie, prawda? Nie powiem, że nie. Oj, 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 oj. Okej, dobra, idź może jakieś inne miejsce daleko od tych typów. Ja bym się ukrył może tutaj. O, to jest taka niepodejrzana kryjówka, myślę. No oczywiście, widzę, patrzcie, przecież to jest totalnie niepodejrzane. Ale tak szczerze, szczerze totalnie. Naprawdę to jest niepodejrzane. Dobra. Ja sobie po prostu poobserwuję. Dobra, <laughs> zróbmy to, proszę. Wiem, że miałem ten. O nie, chłop ma lagi. Co jest? Chłopak, czy ty czy lagi? Aha. Naprawdę. Dobra, więc ja mam nadzieję, że teraz przynajmniej nie wylosuje jako szukającego. Naprawdę, jaka była to szansa, że akurat mnie wylosuje? Nie mam pojęcia ogólnie. A, dobra, chowa- schowajmy się chociaż raz dobrze, okej? Chociaż raz. Uuu, dużo tak nas, nas jest tutaj. Dawajcie.
Aha, ale no Sigma. Ale bambik. Dobra, dawaj, da, dawajcie, chowajcie się, chowajcie się. Dawajcie, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ta, ta kryjówka jest przemocna, stary. Trz- Cztery osoby w jednej kryjówce. Cztery osoby. Ej, dobra, to serio? Wygląda podejrzanie, szczerze. <laughs> Mm. Jeszcze jeden arbuz. Jeszcze jeden arbuz. Dawaj, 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 dawaj. Na dół, na dół, na dół, na dół, gościu. Nie wierzę. Co chłop odwala. Na dół idź. Oni się nie mogą na mnie schować. Czemu oni próbują na mnie się schować? Ej, no, tam jest szukający. Okej. Oni się tam gonią. <laughs> Co oni się tutaj chowają? Czy oni myślą, że są blokami? Może tak jest. No ej, zdradzicie naszą kryjówkę. To ja nie mogę patrzeć, stary. O. No jak oni nie widzieli nas? Dobra, jednak widzieli. Patrz, to jest arbuz. No jak oni nie widzieli tego arbuza? Naprawdę. Dobra. Czy ja mam biec? Nie mam, dobra. Dobra, widzicie, na, na szczęście mnie nie złapali, jako jedynego. Nie, G G. Dobra. Uwaga. Nie! Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Czy naprawdę muszę zawsze uciekać? Zawsze. Dobra, nie, kolejny. Kolejny mnie goni, kolejny, coś się dzieje, widzowie. Siedmiu szukających, siedmiu szuka e, chowających się. Ja cię kręcę. Dobra. A, pa, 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 jest źle, jestem złapany. Jestem złapany, jestem złapany, jestem złapany. No, ja, powiedz, powiedz, powiedzcie mi, jak ja miałem uciec? Bo ja nie wiem. Dobra, to jest, to jest już chyba ostatnia runda, bo naprawdę dzisiaj w ogóle nie mam szczęścia, widzę, w ogóle. Nie wiem, jakoś tak, jakoś tak mi lip jaśnie idzie, taka, wiecie, lipa jest straszna. Ale dobra, schowajmy się jakoś, nie wiem, w jakimś sensownym miejscu. Gdzieś jest dużo liści, kurczę, te liści nie ma za dużo. Ajajaj, ajajaj. No to jest jeszcze szukający, oczywiście. O, tutaj są liście. A dawajcie się tak schowamy. Nikt nie zauważy. No oczywiście, że nikt nie zauważy, przecież to jest zbyt dobra kryjówka, myślę. Tak mi się wydaje. No szczerze, to nie wygląda jakoś mocno podejrzanie. Okej, to jest też goni liścia, gościu. Ale ja już nie wychylam się. Ja, wiecie, ja już dość dużo razy odpadłem. I po prostu nie chcę znowu, e, znowu odpaść. Mm, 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 mm. Okej. Okay.
Dobra. Okej, okej, dobra. O, jest typo, jest typo, jest typo, jest typo. Serio? On się w ogóle nie ruszył? W sensie do mnie, do, do mnie, do mnie w ogóle nie podszedł? Okej, myślę, że chociaż nie wiem, chociaż liście będzie sprawdzał. Dobra, już myślałem, że będzie mnie sprawdzał. Dobra, ale na luzie, widzicie, to mówiłem, po prostu, że to jest zbyt, zbyt dobra kryjówka, by móc w ogóle tutaj to sprawdzać, ale dobra, pobawmy się. Wiem, że tego chcecie, okej? Wiem, że tego chcecie, wiem, że tego chcecie. O! Nie! Nie! Dobra. Uciekam. Nie ma szans, że teraz mnie złapiecie. Nie ma szans, stary. Jest? Dobra. <laughs> No kurde, to nie jest odcinek z trollowania, chcę się schować. Dajcie mi się schować. No dwóch mnie goni, stary, zaraz pięciu będzie tutaj. Naprawdę. Co to za miejsce? Co to za miejsce? Dobra. No co to ma być? No co to ma być? G G. A może? Uff. Stary, trzech mnie goni. Trzech! Nara. Nara, nara, nara. Nie ma mnie. Nie ma mnie. No, no czwarty zaraz będzie. Kurde. Pomocy. Gonią mnie. Regeneruj, regeneruj się H P. Dobrze, dzięki. Tu jest piąty. Ja cię <laughs> kręcę. Czwórka, nie, trójka mnie goni. Ta. Dobra. <laughs> Dobra, no kurde, nie chcę uciekać, ja chcę się schować. Okej. Nie, nie. W prawo. Dobra. <laughs> Trzech mnie goni. No, w sensie ja tak mogę uciec przez to, przez te dwie minuty. Okej. Ale nie mam ochoty. Szczerze, nie mam ochoty. Ja mogę, ale nie, jak to stary, czterech mnie goni. Czterech mnie goni. Czterech? Oj, o, dobra, ja już się nie, nie obracam. Bo zginę. Dobra. Ja się kręcę. No ja chcę się schować. Ja chcę, wiecie. No i kolejnego zapali. Ach. <laughs> Trzech wykiwałem. Ja nie, nie gadaj, że mnie zgubili. Nie, nie! Jeszcze jeden został, jeszcze jeden. Nie. Nie. Kurde! Było mega blisko. Dobra, widzę tylko tyle w tym filmie. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Byłem prawie top jeden szukający, naprawdę. Top, yy, chowałem się prawie, bo patrzcie, tyle osób mnie złapało. Ja się kręcę. Dobra. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie paczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, ponieważ chciałem po dziewięćset subskrypcji. No i co? Do zobaczenia, cześć, na razie, pozdro! Adios, amigos, niech wam sprzyja dobry los. Nara!